Jak myślę, że już się nie dam zaskoczyć, to dam się zaskakiwać <laughs> jeszcze bardziej. Co to jest? Cześć, siemanko, hej kochani, witajcie bardzo, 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 bardzo serdecznie. Tutaj ihaypad, a przed wami coś, czego bardzo, bardzo, bardzo dawno nie było, czyli przegląd modyfikacji do gry Minecraft. Tak. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować coś, co jest naprawdę super epickie i co wzbudziło w mojej głowie wiele, wiele, wiele wspaniałych myśli dotyczących właśnie użytkowania tej modyfikacji. Mianowicie jest to modyfikacja Lucky Block Mod. Tak. I ta modyfikacja Lucky Block Mod dodaje nam do gry takie fajne, żółte klocki ze znakiem zapytania, tak jak w Mario. Jeżeli graliście kiedyś w Mario, no a musieliście grać, no nie wierzę, że nie graliście kiedyś w Mario. No to właśnie takie klocuszki dosłownie identyczne są właśnie ta modyfikacja nam dodaje do naszego Minecrafta. I co z nimi zrobimy, przekonacie się już za chwilę. Byłoby naprawdę super, zajebiście, jakby udało nam się dobić 1000 lajków pod tym filmem, z racji, że powrót modyfikacji na ten kanał i to by była naprawdę super mega motywacja. Wiedziałbym, że takie przeglądy wam się podobają, więc mam nadzieję, że uda nam się dobić 1000 łapek w górę, a więc teraz przejdźmy do modyfikacji, no. Tak, oh yeah. Dobra, na początek może crafting tego wszystkiego. Otóż tak się prezentuje Lucky Block. Lucky Block, czyli taki klocuszek właśnie z zapytajnikami, ze znakami zapytania. I taki klocuszek craftujemy w następujący sposób. Otóż stawiamy 8 sztabek żelaza dookoła dropera. Kochani, tutaj jest naprawdę ważna, ważna rzecz. To jest dropper, to nie jest dispenser, to jest dropper. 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 Ponieważ jeżeli pomylicie to z dispenserem, to wam wtedy crafting nie będzie działał, więc to jest dropper, a dispenser jest bardzo podobny, ale tam będzie dropper. Tak, więc tak się prezentuje crafting, więc teraz sobie dla przykładu skraftujemy to wszystko. Tak się craftuje właśnie naszego Lucky Blocka. O, taki właśnie bloczek. I co z takim bloczkiem możemy zrobić? Ponieważ wiecie, mamy klocuszek, ale co my z nim możemy zrobić? Otóż najfajniejsze w tym jest to właśnie, że po postawieniu takiego klocka, o którym możemy normalnie też spotkać na naszej mapie, po zainstalowaniu tej modyfikacji, jak go rozwalimy, to wypadają z niego jakieś takie losowe itemy. To właśnie to jest Lucky Block, czyli szczęśliwe bloki. I z tego wypadają różne itemy. Naprawdę nie wiadomo, co z tych bloków może wypaść. Widzicie, teraz na wypad ozbroja. Ogólnie postawiłem tutaj 10 klocków i dlatego i dla testu sobie te klocki poniszczymy. On tutaj akurat patyczek jest. Niestety tylko patyczek. Ciacho. Ła! What the fuck? Kawałek złota. Ale to było dziwne. Dziwne wydropienie tego.
What? Okej, znaleźliśmy się w takim pomieszczeniu dziwnym. Naprawdę, wow. Tego się nie spodziewałem. Dobra, niszczymy dalej. Wow. Naprawdę, jeżeli już jak myślę, że już nie dam się zaskoczyć, to tu nagle... O! Oh, fuck. Oh, fuck. Jak myślę, że już się nie dam zaskoczyć, to dam się zaskakiwać jeszcze bardziej. Co to jest? Co to ma być? Aż się boję zniszczyć ten klocek. O nie. What the fuck? Nie spieprzać! Co to jest za modyfikacja? What the fuck? Creepery! O! Co to było? Co to było? Tak więc, jak możecie zauważyć, z tych lucky bloków może wypaść nam naprawdę wszystko. Tego akurat się spodziewałem, że coś mnie tutaj teraz zaskoczy. O, gąbka. A tu? O, enchanting table. Enchantment. Enchantment table. Więc z tych bloczków może naprawdę nam wypaść wszystko. Wszystko może nam wypaść. Może wypaść złoto, może wypaść żelazo, diamenty, może nam wypaść pomieszczenie. Mogą świnie wypaść, w ogóle jeszcze mogą moby wypaść. Ale akurat moby nam jednak nie wypadły tym razem. Nie poszczęściło nam się. Ale jeszcze zniszczę ten. O! <gasps> Owieczki wypadły! O, jak fajnie, widzicie. Więc może nam wszystko wypaść dosłownie z tych klocków. I teraz mnie wszystko goni na tej mapie. Fuck. Tak więc mam, kochani, nadzieję, że ten odcinek, ta modyfikacja wam się spodobała. I jeśli tak, to kliknijcie łapeczkę w górę i mam nadzieję, że dobijemy te 1000 łapek i tutaj my zaraz chcemy... O! Pająk chce mnie zniszczyć. I to na tyle. Modyfikacja moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna, zombie fuck! <laughs> Modyfikacja moim zdaniem jest bardzo fajna i to by było na tyle, kochani, w tym odcinku. Do usłyszenia. Pobierajcie modyfikację, bo jest naprawdę świetna. No i cześć, trzymajcie się.